Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Dzisiaj z rana postudiowałem dziennik siostry Faustyny i Pan Jezus pokazał siostrze Faustynie jeden taki niesłychanie ważny moment, kiedy mówi o tym, co jest największym naszym grzechem w naszym życiu, co przeszkadza nam wejść do raju. To odpuszczenie grzechów innym, czyli i odpuść nam, Panie Boże, nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Niesłychanie ważne, abyśmy wszystko wszystkim odpuścili. Ja to zrobiłem, to ja wiem, milej się żyje. <laughs> Nie miałem za dużo co komu odpuszczać, ale kiedy ja nie noszę w sercu niczego, jakiejś takiej zadry do kogokolwiek, to tak fajnie się żyje, miło i spokojnie. Pan Jezus przypomniał siostrze Faustynie o tej niesamowicie ważnej historii, żeby każdy z nas, jeśli chce wejść do raju, a warto, zdecydowanie warto, to żebyśmy nie mieli nic przeciwko drugiemu człowiekowi. Jeśli nam zawinił, skrzywdził, oczernił, to my to koniecznie musimy wybaczyć. Wybaczyć i nie nosić tego w sercu. To jest jedyny generalnie sposób, znaczy jeden z niewielu doskonałych sposobów wejścia do raju. Panie Boże, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Niesłychanie ważne. A drugie, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. No, żebyśmy nikogo nie osądzali, bo nie wiemy, jak się urodził, gdzie się wychował, co tam narobił w życiu, kto komu co zrobił, więc nie możemy osądzać drugiego człowieka. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. No, mi bardzo zależy na tym, żebym ja nie był sądzony. No, 45 lat w morzu, no to wszystko jasne. Zdążyłem zrobić to, tamto i owo, jeszcze pirat. <laughs> No tak to jest. Więc niesłychanie ważne, żeby nie sądzić drugich ludzi, bo nie mamy do tego żadnego prawa. Sądzić to może tylko Bóg. No i oczywiście sędzia w sądzie, prawda? No ale to ma pecha ten człowiek. No ale tacy też są potrzebni. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów ziemskich. Błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.